Dzień dobry, cześć. Nazywam się Maja Kalbarczyk. Jestem studentką Akademii Teatralnej, Wydziału Aktorskiego, już obecnie na piątym roku, do czego się trochę nie mogę przyzwyczaić. Jeszcze niedawno był pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, a <laughs> już jest koniec szkoły. Skończyłam szkołę swoim spektaklem dyplomowym Mewa w reżyserii Katarzyny Minkowskiej i razem z moimi wspaniałymi przyjaciółmi z obsady zdobyliśmy Grand Prix na festiwalu w Łodzi, z czego się bardzo cieszę. Było to dla mnie w ogóle gigantyczne zaskoczenie i no kurczę, cieszę się, że ten ogrom pracy, który włożyliśmy w ten spektakl i jakąś mega długą drogę, którą przeszliśmy z nim od premiery, że ktoś to docenił. Oprócz tego mam licencjat z dziennikarstwa na specjalizacji radiowej. Bardzo lubię siedzieć w studio, dlatego jestem też aktorką dubbingową. Oprócz tego się często też zajmuję mocapem. Uwielbiam nagrywać gry właśnie w motion capture. Jest to jakaś gigantyczna frajda i już nawet na poziomie samego castingu, bo ostatnio, no tu łazi mój nowy mały kot. <laughs> Ostatnio nagrywałam casting właśnie do projektu mocapowego, do Latającej Wampirzycy. I to było jakieś super odjechane, porąbane. Jestem też nauczycielką angielskiego, bo skończyłam maturę międzynarodową, mówię płynnie po angielsku i też skończyłam kurs w Londynie Acting in English w Lambdzie, co było wspaniałą, gigantyczną przygodą. I tak, mieszkam obecnie w Warszawie, chociaż pochodzę z Lublina. Mój kot właśnie poluje na kwiatki. <laughs> Mam nadzieję, że do zobaczenia na planie.